Oh my god! Dobra, dostał trzeci raz, zostaw go! Wow! Wyleczyłem potwora! Tu jest, on śpi! No, siemanko, uszanowanko, z tej strony Tomi and welcome back to Zoochosis! Dokładnie, moi drodzy, zagramy sobie dzisiaj po raz kolejny w Zoochosis, ponieważ po pierwsze, odblokowaliśmy sobie słonia, po drugie, wiemy jak zabić matkę, tylko muszę znać jej zachowanie, po trzecie, muszę zebrać 4 pasożyty, po to, aby je chyba zmieszać i stworzyć trutkę. Ja nie wiem. Jestem ciekawy, co teraz w nowej grze plus plus nam się pojawi. Znacie deala, tak? Jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał. Zoochosis. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag piekary. Lecimy z tym, bebe. Dobra, moi drodzy, mamy nową grę plus plus. Sprawdź nowy wybieg. Mamy tak, magazyn stacji pingwinów, hipopotam i słoni. Dobra, wydaje mi się, że po pierwsze pojedziemy sobie od razu. A tu jest ona, nie? Ja tutaj nawet z nią nie rozmawiam. Ja z tą Lili nawet tutaj nie rozmawiam. Chociaż nie, wydaje mi się, że tak czy siak muszę z nią porozmawiać.
Lily, sweetheart, girls have finally eaten home food.
On tutaj oczywiście mówi, żeby dać jedzonko swojej córce, ale my tego nie zrobimy.
I'll be right back. Don't go away.
My tutaj już wiemy, że tego zrobić nie możemy. Co my możemy zrobić, to sprawdzić, co słonie jedzą i przygotować już karmę. Zielenina i warzywa, tylko tego jest bardzo dużo. Dobra, mamy załadowane. Ukroimy sobie teraz dla naszych kochanych słoni jedzonko. Wybieramy słonia, dobra, gotuj. I mamy tak, przekrój. Musisz odciąć 6,5 kilo, czyli patrzcie, tutaj mamy 12. 12 tutaj jest, więc dodamy jeszcze tak troszeczkę i powinno być chyba git. 6,1, dobra, udało się, mamy tutaj ostępstwo i warzywa. Mamy, to jest 6 kilo, patrz, to jest 6 kilo. 5, 4,5 chyba, mam nadzieję, że będzie git. Dobra, jest ok, 4,9, ale tak czy siak możemy to zatwierdzić. Dobra, wchodzimy tutaj i wybieramy słonia. Mamy jeszcze łosia i zebrę. Ja tutaj co prawda będę mógł sprawdzić od razu, jaki słoń jest mniej więcej zainfekowany, bo pamiętajcie, że zwierzę, które ma wszystko na zielono, ale które zachowuje się, jakby miało być chore, to właśnie tam jest ten pasożyt i my możemy jakoś wyleczyć to zwierzę. Dobra, znowu dzwoni telefon i najprawdopodobniej dzwoni teraz żona, bądź też fiance, narzeczona od CJ'a. Czekajcie, coś tutaj nowego mamy, spójrzcie, w ten sposób działa UV latarka. Zrozumiano, trzeba pilnować, czy u zwierząt nie występuje śluz. Są to objawy choroby. Więc to mi nie daje, że jest podrapany, tylko to daje śluz chyba. Dobra, mamy telefon i najprawdopodobniej będzie ten telefon od Lindy.
Vet zookeeper, Paul Connolly.
Oh, thank God.
Dokładnie, to jest od Lindy, także tutaj się nic nie zmienia. Jednakże co się zmieniło, to mamy tutaj, moi drodzy, radio. Nic tutaj na razie nie słychać. Tutaj mamy w ogóle też PDA od Peter Cushingham. Siema. Co on mówi? To miejsce jest strasznie dziwne. Wszystko jest w gównie i rdzy. Wszędzie straszny smród, ale i tak jest lepiej niż w szpitalu, w którym trzymali mnie przez te 6 miesięcy. Czyli wypuścili z jakiejś klatki gościa i on teraz tutaj miał pracować, tak? O, mamy coś nowego, spójrzcie. Zoochoza. Muszę obserwować zachowanie zwierząt. Zoochoza może objawiać się w postaci dziwnych i nietypowych działań i ruchów u zwierząt. I tu jest też coś. Infection. Dobra, mamy scars, czyli okej, sznyty. Muszę dokładnie badać ciała zwierząt, posiadanie sznytów może źle świadczyć o stanie zdrowia zwierzęcia. Czyli to już też wiemy. Wiemy też o tym śluzie. A my co? Ile tutaj mamy słoni? Ja tak czy siak będę chciał zobaczyć, jak się słoń zamieni, w jakiego potworeksa. Mamy trzy. Kawi, Radzia i Babar. Pierwsze, co oczywiście zrobimy, to weźmiemy tutaj wiaderko. Ja od razu wezmę im tutaj, sprawdzę temperaturę. Siema, patrzcie, jakie fajne. Babar. Już widzę, że ten wymiotuje. Kawi najprawdopodobniej może mieć w sobie jakiegoś obesrołka, bo on wymiotuje. Ja mu mogę już temperaturę praktycznie sprawdzić. Kawi. Kawi i Babar. Wszystko jest z nimi w porządku. A on tak czy siak się tam jakoś dziwnie zaczyna zachowywać. Tutaj mamy też, jak on się nazywa? Radzia. A Radzia też się niby dobrze zachowuje. Tylko ten Kawi tutaj, jak sami widzicie, on już chyba ma coś na ciele, tak mi się wydaje. Mimo wszystko wsadzę im tutaj jedzonko, bo tak czy siak chciałbym zobaczyć, jak się zamieni ten słoń, bo my tak czy siak musimy zebrać sobie te wszystkie pasożyty, żeby je później zgnieść. Tu jest Babar, tu jest Kawi, a tu jest Radzia. Podsłuchamy jeszcze te zwierzęta, czy z nimi jest wszystko w porządku. I patrzcie, mamy Radzia, a to Kawi chyba coś był nie teges, nie? Bo on chyba wymiotował. A na razie jest wszystko na zielono. Tutaj mamy Babara. Babar też na razie jest na zielono. Nie no, Radzia też wymiotuje, zobaczcie. On też zwymiotował. Dobra, bierzemy krew od Babara. Patrzcie, mamy latarkę UV i możemy zobaczyć, który jest mniej więcej... O, ten tu, patrz, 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 tutaj coś było. Tu jest, widzisz? Radzia. A ja myślałem, że to będzie Kawi. Ale mamy tutaj, moi drodzy, Radzia. Tu jest Babar. Babar jest chyba w porządku. Właśnie te dwa się tak dziwnie zachowują. Tu jest Ravi. Ten zwymiotował znowu, widzicie? Więc z nim coś będzie nie tak. I ten też, no Kawi, mówiłem wam, że on tutaj też coś ma takiego. Widzisz? Że on ma śluz. Więc jak ja teraz odeślę... Ale to czekaj, bo jeden może mieć tą chorobę, a jeden może mieć tą chorobę. Bo ja generalnie muszę zebrać sobie jeszcze kubki. Jak ja te kubki zbiorę i je odeślę, to już będzie koniec. To on się wtedy zamieni. Ale według mnie będzie to...
Kawi chyba. Chociaż i ten, i ten wymiotuje. Babar jest w porządku. Ja wiem, że ja tak czy siak muszę zebrać te kupy. Ja bym mógł ocalić chyba to zwierzę, w którym jest to zwierzę, tylko ja bym musiał mieć jakąś tam eksperymentalną dawkę. Ja muszę się dowiedzieć, na co oni chorują, ale według mnie być może będzie to sepsa, chociaż nie jestem w 100% pewien. Bo jak on już zmutuje, to już będzie po ptokach. Ale czekaj, w sumie jak my sprawdzamy temperaturę, to my nie musimy tej temperatury sprawdzić do końca. Bo jeżeli my sprawdzimy tą temperaturę do końca, to wtedy on nam to zalicza. A my już będziemy mniej więcej mogli wiedzieć, czy one mają gorączkę, czy też tej gorączki nie mają. Ja teraz oddałem kał. Mogę zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Patrząc tutaj, patrzcie, diagnostyka. Mamy słonie i widać, że Radzia już jest chory. Więc według mnie będzie to Kawi, który... Ale to czekaj, bo oni tutaj najprawdopodobniej, wydaje mi się, że badania krwi będą w normie. Jak ja kliknę teraz tutaj kał, to najprawdopodobniej one będą miały rotawirusy. I ja teraz muszę stworzyć eksperymentalną dawkę, której i tak na razie... Ja bym musiał pojechać... Czekaj, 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 bo tutaj jest głębszy temat, nie? Ja na razie tej krwi nie oddaję. My sobie wrócimy... Jest niepodłączone, dobra. Patrzcie, widzicie? Ja zrobiłem 3 zadania z 4. I dalej on się nie zamienił. Gierka czeka na to, aż ja wykonam wszystkie zadania 4. Wszystkie 4 zadania. Czyli ja będę miał... Jak to się mówi? No będę miał wszystkie 4 zadania. Jak ja będę miał wszystkie 4 zadania, wszystkie 4 badania zrobione, temperaturę, słuch, kał oraz krew, to wtedy on się zamienia w mutanta. Ale ja już na podstawie tego wiem, że Kawi jest mutantem, więc ja teraz teoretycznie mogę wrócić na ośrodek, mogę zajrzeć do szafki od CJ'a, dostanę eksperymentalne dawki i ja mogę teraz zrobić eksperymentalną dawkę na rotawirusy i strzelić w Kawiego. I być może jak to się stanie, to on wtedy najprawdopodobniej, ten pasożyt, który się w nim znajduje, to on po prostu zginie. Takie jest moje zdanie. Dlatego też idziemy tutaj do szafki CJ'a, otwieramy ją, podnosimy wszystkie dyskietki PDA i wejdziemy sobie teraz tutaj. Ja najprawdopodobniej już na tym PDA wszystko będę miał, prawda? Dokładnie, mamy. Toxicus feralis, Toxikika i tak dalej, i tak dalej. Ja mam teraz tak. Najprawdopodobniej będzie to albo zapalenie okrężnicy, zapalenie jelita grubego, bądź też będą to rotawirusy. Ja będę strzelać może w rotawirusy, bo wydaje mi się, że on z tą krwią chyba będzie miał wszystko w porządku. Więc jeżeli są to rotawirusy, to mamy tutaj, spójrzcie, rotawiryt toksika. Utworzymy to. Mamy nową wiadomość, gdzie on mi tutaj podesłał teraz więcej tych rzeczy, także jest spoko. Bo dzięki temu będziemy sobie... Ale czekaj, bo mi nie dał chemiczny mamy. Bo dzięki temu będziemy sobie mogli tutaj, wiecie co, ogarnąć? Będziemy mogli sobie ogarnąć dawki śmiertelne, żeby zabić jakby co tego słonia, gdybym się pomylił. Dobra, bierzemy 3 dawki, tylko że one też mogą mieć wrzodziejące zapalenie okrężnicy. I może to być też patowirusy? Czekajcie, tutaj mamy rotawiryt toxikika, oddechowe, sepsa, opony mózgowe, grypa, jelito grube, to jest chyba to, nie? Jelita grubego to zapalenie okrężnicy odbytnicy powodujące ból, tylko że najgorsze jest to, że już nie mam tej chemicznej, tego.
Tego chemicznego już mi zabrakło. Bo on emituje to zapalenie jelita grubego. Ale ja też w sumie mogę zrobić coś takiego, że jeżeli jeden z tych słoni jest... Oh my god! Dlaczego on się zamienił? Dlaczego on się zamienił? Oh my god! Rotawer, toksykika. Czy to zadziałało? Oh my god, on tu leci do mnie! Ja uciekam. Ja uciekam. Co to jest w ogóle za odmiana? Jest to, czekajcie, jest to... O, jest! Działa to! Rotawer coś tam! Zostaw go! Ten rotawer coś tam działa, bo się pojawiło zielone serce! Dobra, i jest teraz zielone, widzicie? Dobra, bo on teraz będzie innych atakował. Ja go mogę też uleczyć. Tylko ja potrzebuję więcej tego rotawer coś tam. Ja nie mogę, ja mogę tego więcej zrobić. To ja muszę już wiedzieć, że... Czekaj, rotawer, nie mam chemicznego. Skąd ja to mam wziąć? Do hipopotamów nie mogę pojechać, do pingwinów też nie. Do ośrodka też nie, ja już nie mam tej chemii. Jakby on mi przysłał teraz więcej tego. A nie, mamy jeszcze rotawery toksykika. Patrz. Ty wracaj, wracaj, wracaj! I teraz tak, albo dajemy temu pasożytowi jedzenie, tak jakbyśmy chcieli, żeby go uspokoić, żeby on się zamienił z powrotem, albo po prostu go atakujemy. Ale mamy jeszcze jeden rotawery toksykika, czy jak to się tam nazywa. Tylko miejmy nadzieję, że on nie zje tego słonia. Gdzie? Czekajcie, tutaj są te dwa. Ty, nie ma go! Dobra, jest! Dobra, dostał trzeci raz, zostaw go! Zabił go, nie? Ale on dostał tego rotawer coś tam. Oh my god, ja chyba nie... Patrz. Co teraz się stało? On go zabił chyba, nie? Co się teraz dzieje, ty? Patrz. Czemu on jest... Stary, o co z tym chodzi, ty? Czemu ja go nie mogę zaatakować? Ja potrzebuję te rotawerdy coś tam. Toksykika. A to jest w ogóle... Ja tutaj mam zablokowane. Nie wiem, dlaczego mam to tutaj zablokowane. Ale ja teoretycznie bym sobie mógł tutaj ogarnąć też temat z tym, że ja sobie tam ten, nie? Gotuję mu jedzenie. Ale dobrze trafiliśmy, tylko ja nie mam tego chemicznego już. Dobra, znalazłem, ale to jest Redix tylko. Ja myślałem, że to jest chemia, a to jest Redix. Dobra, na szczęście typek mi przywiózł tutaj troszeczkę tych rzeczy. Tylko ja tak czy siak chyba nie mogę dalej zrobić tego na te rotawirusy. Diagnostyka. To było tu, kał, rotawirusy, wytwarzanie. I zjeżdżamy na sam dół i to jest rotawiry toxitica. Dobra, możemy, patrzcie. Infekcje rotawirusowe. Bierzemy to i ja go jeszcze chyba uśpię. Uspokajacz, dobra, weźmiemy jeszcze uspokajacz. Może to na nim zadziała, bo pojawia się jakiś w ogóle taki szyld, że... Nowa wiadomość, ty. On mi znowu tutaj wysłał chyba więcej rzeczy. Wysłałem ci paczkę z ampułkami. No i tak możemy spoko sobie ogarnąć temat, nie? Dobra, ja mam uspokajacz załadowany i wydaje mi się, że jak ja do niego strzelę, to on się troszeczkę uspokoi. Gdzie on jest?
Co się dzieje? Czekaj, czekaj, dobra, on się uspokoił, dobra, jest git. I teraz tak, patrz, mamy to, nie? Rotawertoxikika coś tam. Patrz, na minutę się uspokoił. Rotawertoxikika, patrz. On mutuje chyba. Wow! Wyleczyłem potwora! Oh my god! Wyleczyłem potwora! I tu leży ten! Oh my god! Więc to na takiej zasadzie działa. Dobra, wysłałem ci coś tam paczkę, wysłałem ci paczkę z ampułkami, dobra. Mamy uratować to, poradziliśmy sobie z nim, bo możemy go albo zabić, albo go uratować. Sprawdzić wybieg dla słoni. I możemy oddać krew do analizy na spokojnie, do końca. I weźmiemy też ten odkurzacz, żeby wessać tego pasożyta. Tylko ja muszę chyba też... Myślałem, że uciekł. Tylko ja muszę chyba też wiedzieć, jak on się zachowywał. Słoń, który zaczął atakować chyba innych. Wydaje mi się, że... Raja. Od Radzi jeszcze muszę krew wziąć. Ja muszę też wiedzieć, jaki to był ten pasożyt. Muszę zapamiętać najprawdopodobniej, że ten słoń tutaj atakował innych. Że on był taki mega agresywny, ale te pasożyty zawsze są agresywne. I patrzcie, i tutaj jest Kawi, który był zdrowy, a zachowywał się jak wymiotował, nie? No to jest właśnie on. No i co? Mamy tutaj diagnostykę i widzimy właśnie, że Radzia miała rotawirusy i Kawi też się tak zachowywał. A na rotawirusy będzie gdzieś tutaj, prawda? Rotawirusy. Tu jest. Substancja aktywna do leczenia infekcji rotawirusowych. Radzia, przykro mi. Proszę bardzo, uleczyłeś wszystkie zwierzęta. Łącznie z tym, który miał w sobie pasożyta. Ty, telefon dzwoni. Pierwszy raz teraz dzwoni telefon. Chyba że on mi powie, że teraz przyjdzie to ciało, nie? Co z nią? Dobra, to już wiemy też. Wróć na ośrodek i aktywuj dźwignię dostaw. My sami wiemy, że mamy w sobie pasożyta, tylko jeszcze nie wiemy jakiego. Dobra, tutaj oczywiście dowiemy się, że przyjechała ta dziennikarka Steven Witkons? Watkons, jakoś tak się nazywa, prawda? Dobra, telefon dzwoni, przygotuj mięso, na pewno tego nie zrobimy. Ona teraz tutaj zacznie krzyczeć. Więc my ją ściągamy i kładziemy tutaj na to łóżko. Ja się zastanawiam w ogóle, czy jak my byśmy zmielili tą kobietę, to czy ten facet też by zaczął coś gadać. Wydaje mi się, że nie. I teraz tak, mamy nakarm zainfekowane zwierzę. Tego też oczywiście nie zrobimy, bo to jest wymysł Doka. Zamiast tego pojedziemy sobie chyba do hipopotamów, bo tam też są tylko i wyłącznie 3 okazy, więc będziemy mogli zobaczyć, jak one się zachowują i będzie nam łatwiej chyba ogarnąć i wyleczyć tego osobnika, jakby co. Dobra, mamy tutaj nowy PDA od Petera. Zobaczymy, co on jeszcze będzie mówił na ten temat. Praca nie jest jakoś szczególnie trudna, ale czas strasznie wolno mija. Może by tak wziąć sobie zastrzyk i obudzić się na koniec zmiany. Może jest tutaj coś. Może tutaj też coś będzie. Nie, tu jest tylko ten kompleks. Mamy trochę tego. O, tu jest znowu to Scars. Mamy hipcie. I teraz zrobimy tą taktykę, o której wam mówiłem, że ja sobie zbadam ich temperaturę ciała i nakarmię na samym końcu, bo któreś z tych albo karmienie, albo... Nie wiem, nie mam pojęcia.
Której, albo branie krwi, którejś z tych jest właśnie... Dobra, one tutaj już czekają. Zobaczcie, ja sobie może zbadam im słuch na razie. Skoro one tutaj są, to ja im zbadam słuch. To jest pierwsze, ten jest zielony, Wafel jest zielony i Zoe chyba też będzie zielona, nie? Dobra, ona też jest zielona. Także jest spoko. Możemy sobie wziąć też latarkę UV. Bo jeden się już zaczyna dziwnie zachowywać, słyszeliście to? On słuch ma dobry, a już zaczyna robić jakiś oł, oł. I teraz tak, bierzemy latarkę i któryś tutaj krzyczał. One są wszystkie głodne. O, ten, patrz. Patrz na Bubę. Patrz na Bubę. On jest tylko tutaj brudny. Tu jest wszystko git, a ten? Ten tu jest w porządku. Zoe. Zoe jest chyba w porządku. Zoe jest w porządku, a Wafel... A Wafel chyba też jest w porządku. Wydaje mi się, że one będą miały gorączkę. Któraś z nich będzie miała gorączkę. Albo jeden, albo drugi. Słuchajcie, zachowuje się Wafel dziwnie już i Zoe. Może one się tak zachowują, ponieważ one są głodne. Wafel tam szczeka, bo Buba się tak nie zachowuje. Buba się zachowuje normalnie. Tylko najgorsze jest to, że one nigdzie nie mają tego śluzu. Dobra, Buba też już takie odgłosy oddaje, więc ja nie wiem, o co chodzi, ty. Dobra, wydaje mi się, że to będzie miało związek z krwią. I ewentualnie kubką. Szkoda, że im troszeczkę zbadałem ten dźwięk, ale no dobra, no niestety. Wydaje mi się, że będą miały coś z krwią, bo one też nie kubkają. Dobra, wzięliśmy od nich wszystkich krew. Wydaje mi się, że gra pozwoli mi na to, abym ja mógł... Ten się boi. Buba się boi. Buba się boi. Ale on się przestraszył po prostu tego, że ja mu krew zabrałem, prawda? Mogę ci jeszcze raz wziąć krew Zoe? Weźmiemy ci jeszcze raz krew Zoe. Mam nadzieję, że ja będę mógł sobie ją zostawić, bo może być tak, że będziemy ją potrzebowali. Bo najprawdopodobniej jest tutaj jakaś infekcja krwi, chociaż Zoe też uciekła. Gdzie ten pasożyt siedzi, no? W tej grze nie da się kucać, więc nie mogę spojrzeć od dołu, czy coś jest zainfekowane. Ten tu jest niby jakiś, ale to jest błoto, no to jest hipopotam. No to on jest po prostu brudny, nie? Ale wydaje mi się, że tak czy siak Zoe będzie najspokojniejsza. Patrz. Nie ma gorączki, nie ma gorączki, dobra, nie skanuję do końca, żeby mi ta gierka nie zapisała, że mam ich odskanowanych. Zoe i Buba spoko, i ten też spoko, czyli oni nie mają gorączki, jest wszystko git. Bo oni, ja już widzę na termowizjerze, że oni są na zielono, więc na pewno coś wyjdzie z krwi. Tylko co? Dobra, wiecie co, ja teraz oddam krew do badań i zobaczymy, czy jak ja oddam krew do badań, to czy wtedy wylecz zwierzęta. Widzisz, już któreś jest z nich chore. I wydaje mi się, że całe stado jest zawsze tak samo chore. Widzisz, mamy tutaj Czekaj, ja sobie to wyłączę i mamy tutaj hipcia. Temperatury mają w porządku, więc bierzemy krew i nie sprawdziłem im kupy, ale chociaż nie kupkają. Więc wydaje mi się, tak jak wam powiedziałem, że one mają infekcję krwi. Tylko teraz który? Zoe czy Buba? Wszystkie są tutaj dobrze, temperatury mają w porządku, musiałbym jeszcze im kał chyba sprawdzić, ale widać, że Wafel jest zdrowy, więc ja zobaczę, czy infekcja krwi, muszę coś wybrać. Infekcja krwi, w której bakterie lub inne patogeny dostają się do krwiobiegu, powodując poważne choroby. Więc ja muszę wyleczyć Wafel z tego, nie? Z infekcji krwi. Tu jest środek przeciwbakteryjny przeznaczony do leczenia chorób krwi. Zobaczymy, czy Bigarda zadziała na wafel. Jeżeli Bigarda zadziała na wafel, to wtedy oznacza, że już go... Bigarda. Mamy tutaj Bigardę. To znaczy, że już wtedy będziemy... Gdzie jest mój wózek? Tam daleko? O nie. Bo jak ja teraz tutaj przyjdę, to najprawdopodobniej on się już zmutuje. Nie. Więc ja muszę zrobić trzy rzeczy, dopiero wtedy on się chyba mutuje. Bierzemy, moi drodzy, pistolet na kulki i bierzemy tą bigardę. Miejmy nadzieję, że jak ja użyję bigardy, to on się tylko pożyga, a nie, że my go zabijemy czy coś takiego. No bo ja widzę, że one nie kupkają i nie wymiotują, także z tym jest wszystko w porządku. Gdzie jest wafel? To jest chyba ten, co tutaj tak krzyczy. Ten, nie? Wafel. Buba, wafel. Tu jest wafel, patrz. Temu jest niedobrze. Czy on już jest uleczony? Wafel. Nie. To będzie, wiecie jaka to będzie infekcja? Nie uleczyliśmy go. Więc to będzie infekcja ta druga. On teraz się pożyga, dokładnie, bo to nie zadziałało na niego. Więc to będzie krew i kupa. Bo jeżeli zwierzę wymiotuje, oznacza, że to na niego nie działa. Więc mamy tak, zaznaczamy teraz tutaj w diagnostyce, że jednak kupa też jest nie w porządku. I jest to zapalenie okrężnicy, powodujące ból brzucha, biegun... Ale on nie ma biegunki. Ale może dlatego, że on nie zjadł nic, dlatego nie ma biegunki? No nie wiem, zrobimy teraz właśnie coś na okrężnicę. Jelito grube, okrężnica. Tu jest wrzodziejące zapalenie jelita grubego i tu jest gastrogarda. Jeżeli to będzie to, to wyleczymy już gastrogarda, to wyleczymy już tego, który się zamieni. Tu jest wafel. Kurczę, on ucieka przede mną, no. Wafel, chodź no tu. Oh my god. Oh my god. Nie wiem, czy go wyleczyłem, ale mamy humuloblabius. Dobra, ten jest wyleczony, wafel jest wyleczony, zobaczcie. Więc jeżeli tak diagnostyka była właśnie to, zapalenie okrężnicy, czyli zapalenie jelita grubego, to ja teraz muszę znaleźć coś tutaj, nie? Zadanie uratować wafel, zabił go! Nie gadaj, nie? Czyli ja muszę najpierw od razu zrobić lekarstwo na tego zdrowego i od razu strzelać do tego, który się zamieni. Tu jest, ja krew zwierzęcia potrzebuję. Ja nie wytrzymam psychicznie, ej. To my weźmiemy teraz uspokajacz, nie? Rzutka gotowa, rzutka gotowa, rzutka gotowa. Czyli ja muszę mieć też uspokajacz i musimy mieć od razu też antidotum na pasożyta. On teraz tutaj pewnie wyjdzie, rozwali wszystko.
Nie, nie rozwalił. Ale ja potrzebuję też od razu wziąć krew, nie? Strzykawkę do krwi. Tylko mnie to zmyliło, że one nie miały w ogóle biegunki. No a gdzie on jest, skoro Wafel nie żyje? Zoe jest? Ty, gdzie on jest? Tu jest, ty, on śpi! On śpi, Wafel nie żyje, no nie. Zoe, daj mi krew. Zoe, daj mi krew. Bo to jest to, jeżeli ten potwór zje, to on później idzie spać. I ja na spokojnie sobie mogę wziąć tutaj krew, mając nadzieję, że on Zoe teraz nie zabije, bo on się teraz pożywił waflem. No przykro mi, wafl, ja cię uleczyłem, ale ty umarłeś, więc na przyszłość już wiemy, musimy mieć dużo uspokajaczy, bo jak ja bym strzelił do niego z uspokajacza, to byśmy też go mogli położyć na minutę. A tak muszę... No poświęciłem go, no niestety. Tu jest zapalenie jelita grubego, tylko ja potrzebuję tego aż 3, a ja dostałem pewnie tylko jedno, co? Więc muszę gdzieś indziej pojechać. Nie, raz, dwa, trzy. Dobra, Hermowax Toxikika. Zawsze dostaniemy 3. Dobra, on tam jest. Miejmy nadzieję, że to zadziała. To zadziałało czy nie? Czy ja go nie trafiłem? Dobra, dostał raz. Dobra, zadziałało. Dostał drugi raz, ale ta rzutka, którą ja... Nie, no to nie zadziałało, ej. Dobra, on tutaj biegnie. Możemy go wyleczyć. Gdzie jest uspokajacz? Daj mi szybko uspokajacz, bo on zabije Zoe. Szybko, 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 ładuj! Gdzie jest Zoe? On się tutaj pojawił? Uspokajacz. Dobra, dostał. Dobra, i on poszedł na minutę spać. Muszę szybko wziąć od Zoe krew. Gdzie jest Zoe? Od wafla nie mogę, już nie mogę. Zoe! Ty, nie ma Zoe nigdzie, nie? Zoe, chodź no tu! Zoe! Zoe, nie bój się! Zoe, staj na chwilę, bo ja muszę wziąć od ciebie krew, no. Zoe, dobra, jest, bierzemy krew od niej. Mamy 36 sekund. Ja jestem ciekawy, czy jak on śpi... On dostał kolejną dawkę uspokajacza. Czy to się... Czy to... Ja jest więcej, patrz! Mamy uspokajacz, mamy uspokajacz, patrz, kolejny. Dobra, ja teraz szybko lecę. Zoe, ukryj się! Dobra, dawaj szybko, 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 żeby on Zoe nie zabił, no. Jak to się nazywało? To chyba, nie? Toksykika, zapalenie jelita grubego. Dobra, lecimy, let's go. Łe, on jeszcze przez minutę śpi! Patrz, podchodzimy bliżej. No i co? No zamień się z powrotem! Dobra, jest, mamy go, gratulacje. Okej, ale... Udało nam się... Patrz, on go wyżyga teraz. Tak, i on go wtedy wyżyguje, dobra. Tylko najgorsze jest to, że wafl nie żyje, no. Ale lipa. Dostarczyliśmy świeże mięso. Daj sobie spokój, człowieku, uratować zwierzęta. Ty, zaliczyło mi to. Nie, nie zaliczyło. Wafl nie żyje. Ale on się cieszy. <laughs> Czemu on się cieszy? Co tu się zbugowało, ty? On się cieszy normalnie. I zauważcie w ogóle, że my ich teraz nie musimy karmić. Ale niech dostaną jedzonko, bo one głodne są. Patrzcie, jak biegną. Dobra, wciągamy tego pasożyta, a one niech sobie pojedzą. Smacznego! Obesrołki. Fajnie tu mi się walić, ty. A ten też się cieszy. On nie żyje, ale on się cieszy, nie? Ale jakbyście mi krew jeszcze dały, to by było spoko.
Bo ona mi się może przydać na kolejne zwierzątka, żebym ja po prostu miał to tutaj w ekwipunku. Więc to też jest kolejny punkt, który musimy mieć w naszym ekwipunku. Krew, uspokajacz potrzebujemy też, więc muszę go sobie wytworzyć, bo mamy tutaj, patrzcie, rotawery toksykika, nie mamy tego, uspokajacza, więc muszę sobie też uspokajacz wytworzyć jakby co. I najlepsze jest to, jak my sobie poradzimy z tym pasożytem, uleczyłeś wszystkie zwierzęta. To spoko. Jak my sobie ogarniemy tego pasożyta, to my później ja ich nie muszę karmić. Ja nie muszę zbierać kupy, ja nie muszę tego, tego. Wystarczy zrobić dwa zadania i mniej więcej oszacować, jaką one mają chorobę. Dobra, drugi pasożyt musimy zapamiętać, był to hipopotam. Tutaj oczywiście muszę sobie utworzyć dużo uspokajaczy. Dobrze w ogóle, że te uspokajacze działają na zmutowane zwierzęta, bo jeżeli by to nie działało, to by było mega słabo. I wtedy byśmy nie mogli praktycznie nic zrobić. Ale dobra, ta już tam wyciągnęła ten, dobra, ona tam ogarnia temat, ja tutaj tego gościa przyprowadzam. Dobra, my tutaj oczywiście z nią porozmawiamy, pominiemy to. I z tego co pamiętam, my musimy sobie wejść tutaj do pociągu. Pokaże nam, że mamy zapchany bio coś tam. Dokładnie, biofilter jest zapchany, wyleci tutaj ręka. I to jest, moi drodzy, ręka od CJ'a. I my tą ręką najprawdopodobniej chyba też byśmy mogli otworzyć sobie te drzwi od matki, ale teraz tego nie uczynimy, ponieważ... Chociaż no nie wiem, czy mogę otworzyć drzwi od matki, nie? Na razie tego nie zrobimy, później to sobie ewentualnie sprawdzimy. Tutaj przykładamy rękę od CJ'a i wchodzimy do laboratorium razem z tą dziennikarką. I teraz tak, czy ja mam zadzwonić do Lili, czy mam do niej nie dzwonić? No ona do mnie tak czy siak dzwoniła 15 razy, więc według mnie powinniśmy tak czy siak do niej zadzwonić. Tutaj rozmawiamy z Sarą, dajemy jej dyskietkę, a my tak czy siak musimy iść ogarnąć kolejny wybieg, ponieważ matka jest głodna. Dobrze, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek ze Zoochosis podobał. Jeżeli nie, zaproszę cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostajesz na dłużej. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!